Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witam was w kolejnym odcinku z LEGO Harry Potter lata jeden cztery. W poprzednim odcinku dołączyliśmy do turnieju trójmagicznego, poznaliśmy smoki, więc ruszajmy. Teraz chyba zaczniemy prawdziwą walkę. Okej, zaczynamy w dormitorium i tu jest ta sowa, więc wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest czerwony klocek do ogarnięcia.
U.
Tylko tak, o, to mogę Levioso coś zrobić.
No tak, bo tutaj chyba nie byliśmy od pierwszego odcinka.
No, chyba... Nie wiem, czy od pierwszego, czy... Ja, to jest klocek, pa!
O! Szybciej. A tam pozbieraj sobie...
Dobra, już zbieram.
Mhm.
Cyk.
Gdzie to trzeba zrobić? I dać?
Do sowy, tak.
<gasps> I ona zanosi pakunek?
I...
<laughs>
Zanosi pakunek i dostaliśmy... Aha.
Fall Rescue. Unlock.
Nie mam pojęcia, co to ma oznaczać.
Hmm.
Ale sobie to rozwalmy. No nic. Jakiś to klocek do przodu. To mogę coś zbudować. Bo faktycznie, jak tutaj byliśmy, to my jeszcze Levioso nie znaliśmy. Jako Harry Potter.
U, Levioso i wielu różnych innych.
O, patrz! Potrzebujemy charakter, który ma czasozmieniacz. A takim charakterem jest Hermiona. I co ty zrobisz? O, proszę bardzo.
<gasps> Back in time.
Osiągnięcie za użycie czasozmieniacza.
<gasps>
A, i to jest rzeczywistość, jak wszyscy śpią. I co ja mogę tutaj zrobić?
Ej, przecież to powinno działać w trzeciej części.
No, ale w sensie Hermiona go odblokowała w, w trzeciej części i teraz ma go na stałe, nie?
Aha. Chyba możesz wejść na...
Na łóżko.
No.
O, to można było rozwalić. W porządku. O! Ja mogę mu rozwalić te łóżka.
Aha. O nie. Nie wszystkie!
Dobra, pa, na spokojnie. Szybko. Dobra, no one i tak po dziesięć punktów z raptem, więc to wiesz, tyle co nic. Ty, tu dynamit jest.
Fajerwerki.
Aha, no nie to chciałem akurat zrobić. Ale dziwne kolory są jak ten czas...
A ciekawe, jak wrócisz z powrotem.
Eee, nie wiem, tu jest skrzynka, to może ta skrzynia? Ty, bo faktycznie mogą być problemy.
Mhm.
Tutaj, o, kolejny tysięczny klocek.
<gasps>
Aha, Hermiona skacze po jakimś gościu na łóżku, no ciekawe. Obudzę go?
O, oh my god!
<gasps> Nie. O!
<gasps>
Co jest grane? Nie chciałem.
A to nie jest tak, że miał nas nikt nie zobaczyć?
A, chyba. Znaczy nie, mogli nas zo-
O, zmieniasz kolory łóżek?
mogli nas zobaczyć, tylko nie mogli zobaczyć y, jakby ci, którzy zostali zmienieni.
A, czyścisz je.
Jak my się zmieniliśmy, nie wiem, jako Her- Hermiona, to nie mogła Hermiona niezmieniona tego zobaczyć.
Mhm. I to tylko w tym pokoju, rozumiem, będziemy.
Chyba tak. Tutaj coś jeszcze otworzyłem.
Wchodzić do środka?
Złoty klocek był w skrzyni.
Wow, super.
Dobra, ale mogę wyskoczyć stąd? Udało się. Dobra, e, tutaj?
Tu jest jeszcze jedna puszeczka. Puszeczka, no tam lampeczka, no, skrzynka i lampa.
No, skrzyneczka. Pa, jeszcze Dean Thomas.
Dina!
Ha, Dean... Jak powiedziałeś Dina, to myślałem, że to dziewczyna. To jednak chłop.
Mamy Dina. No bo mamy Din?
Dobra, szkoda, że nie Gina.
Dina.
Okej, ale... O, jest Levioso.
O!
Wsadzamy to do...
A to...
O!
What?
O, ile klocków!
<gasps> What?
Zbieraj, zbieraj, zbieraj wszystkie. Dobra, szybko zmiana.
Co tu się zadziało? O.
No, nie dało się wszystkiego zebrać. Oszustwo.
Dobra, większość jest.
Dobra, a czy tutaj na przykład nie ma nic?
Też o tym pomyślałam, że czy przypadkiem tam wyjść nie można, wskoczyć w sensie.
Czekaj, raz i... Nie, chyba nie można. O, tu coś jest.
Hmm, było. Mhm.
No i to tyle. Chyba nic więcej nie ma w tym pokoju. No ta skrzynka, ale nie mamy redukto.
I co, teraz pytanie, jak tu wrócić, nie?
Mm, nie wiem, spróbuję po prostu wyjść.
A nie lepiej podnieść ten zegarek?
A chyba że Hermiona ma tutaj w swoich umiejętnościach?
Mhm.
Nie. No dobra.
Ale weź podejdź do tamtego zegarka. Przecież to wszystko teraz będzie...
To jest cały poziom w takim razie?
Nie.
Nie no, to nie chodzi o to, żeby podejść do zegarka jakiegoś.
No, nie, nic nie zrobisz z tym?
Nie, nic nie zrobię z tym.
O kurczę.
No dobra, poczekaj. Tu już sobie przejdźmy już tak w miarę.
Ale to wyjdź może gdziekolwiek, w sensie chodzi mi o to, że...
Wydaje mi się, że muszę znaleźć miejsce. O, proszę, jakieś klocki. Ty, wynocha stąd, uczniu. O, no i...
<gasps>
No i elegancko, zostaniesz se tam. O, <laughs> złożyło go w kostkę.
Co jest?
A czy to nie jest tak, że my się jakby złożyliśmy, <laughs> złożyliśmy, cofnęliśmy do pierwszej części, bo w pierwszej części też tego ucznia w kostkę złożyliśmy. Coś takiego było.
No właśnie, ale...
Wydaje mi się, że muszę poszukać zegarka, żeby się od...
Żeby nie było, że wszystko teraz zrobimy. <laughs>
Nie, no chyba nie.
Nie wiem, ja bym wyszła z tego i tylko tak tylko zobaczyła, co się zmieniło.
Poczekaj. To pióro mogę zmienić. Aha. I co teraz?
Mhm.
No, mogłem, mogłem je podnieść przez moment. O. Nie wiem. Tu narysować komuś wąsy? Tu komuś X-a i... Aha, i tu czwartej osoby nie mam, żeby narysować. No dobra, nie wiem, wychodzę stąd.
Ja bym wyszła tak na chwilę, bo...
Podejrzewam, że gdzieś tutaj... O! I tu już są normalne czasy.
Okej.
W porządku.
Okej, wow.
Jest bezgłowy nick. Prawie bezgłowy nick. Dokąd nas prowadzisz? Gdzie wskazujesz drogę? Na dół biegniemy. Ho, nie no, my chyba idziemy na błonie na pierwszą próbę. Tak by to wyglądało.
Już na pierwszą próbę byśmy szli?
No tak, no bo co innego mamy do roboty. Poznaliśmy smoki, że będą. O kurczę, ja sobie przypomniałem, jak ta walka ze smokami wyglądała w filmie. No, może być niebezpiecznie. Teraz tak, tutaj nic nie ma, to w tę stronę?
Nie. O kurczę. Tam? A, okej, to są zajęcia z... Hmm, nie wiem jednak.
Z czarnej magii? Nie.
Z obroną przed czarną magią tam były zajęcia? Zaraz się przekonamy. Tak, ktoś tutaj czeka na nas. <gasps> O, zapomniałem o tej scenie.
A, bo tutaj, jak wiecie, co roku mamy nowego profesora od czarnej magii.
Szalon...
Teraz w tym roku mamy tutaj
Szalonookiego Moody'ego.
jednookiego chyba, nie szalonoki? Chyba szalonoki.
Szalono... O, nie wiem.
Chyba szalonoki.
<laughs> O, go. <laughs> Ej, to są srebrne klocki.
I hope, że nie... O.
On nas nauczy REDUCTO, tak.
Uff. Powiem wam tak. Powiem wam tak. Cieszę się, ponieważ on tutaj pokazywał, jak maltretować pajączka.
Dobra, ale mamy wreszcie zaklęcie. Giga potrzebne do wszystkiego tak naprawdę. Dobra, klocki pozbierane. Teraz tak. Ym, to potrzebujemy... No, Lumos z solem. Ziup. Teraz mogę sobie to rozwalać. Nie, no teraz to elegancko pójdzie wszystko.
W sumie do czegoś się wam przyznam.
No.
Czytałam Harry'ego Pottera od czwartej części, ponieważ przeczytałam pierwsze dwie części, a Więźnia Azkabanu do połowy mi się on nie podobał. I powiem wam, że jestem w totalnym szoku, ponieważ przeczytałam czwartą, piątą, szóstą, siódmą część, jak pamiętacie, opowiadałam.
Mhm.
Ostatnio czytałam też yy, Więźnia Azkabanu, też wam o tym mówiłam. Potem Komnatę Tajemnic, też wam o tym mówiłam. I stwierdziłam, że a przeczytam sobie po prostu yy, pierwszą część, czyli Kamień Filozoficzny, i ja myślałam, że ja wszystko pamiętam z tej części, bo jakby tak mi się kojarzyło, wszystko pamiętam.
No.
No i teraz jestem w połowie książki, to powiem wam, że jestem w szoku, bo nic, autentycznie nic nie zapamiętałam. W sensie w ogóle dla mnie to jest jakby nowość czytało.
No to chyba dobrze, nie? Na nowo sobie przygodę poznasz.
Nie no tak, to tak, ale w sensie chodzi mi o to, że jak mało, wiesz, zapamiętałam w ogóle z tego.
Ale opowiadałaś mi, że tam bardzo dużo takich szczegółów, które były...
Których nie ma w filmie, no.
No tak, które nie ma w filmie i które jakby przeoczyłaś początkowo.
Tak.
Dobra, kolejne klocki. No, jeszcze tutaj chyba te świeczniki, co? Ta, te świeczniki mogę obracać. Ale to ciekawe, że Szalonooki nie pokazał nam tutaj zaklęcia niewybaczalnego. Myślałem, że to też odwzorują.
Mm, powiem ci, że ja jestem w sumie szczęśliwa, że...
U! Zmienił mnie w żabę, bo go uderzyłem. Ale śmiesznie. No oczywiście nie zrobiłem tego celowo.
I co teraz?
Dobra, zmienię się na Harry'ego po prostu.
A gdzie jest teraz? Kim? A, okej, już się.
No Hermiona już się odmieniła.
Wow!
Co to jest?
Wow! Ale fajnie jest REDUCTO.
No.
Sztos totalny, nie? Nie możesz już?
Okej, nie mogę nic tu więcej zrobić. Nie, mogę, tylko musiałem się odsunąć.
Do końca to chyba trzeba. O, yeah.
Ta.
Fajne.
I tysięczne klocki, uhu.
Wow. Wszystko można?
Teraz tak, mogę tą klatkę podnieść.
I tego ptaka dziabnąć?
<gasps>
Ta. Okej, tego ucznia na razie...
Jak można ptaszka zniszczyć?
On był, wiesz, to była tylko figurka tego ptaszka, nie? Na pewno to trzeba dziabnąć. Ej, tu dużo jest rzeczy bardzo numerowanych. Dobra. Chochliku, wynocha stąd. Cyk. Okej, akurat krzesełko mogłem zostawić na razie. Trochę się pośpieszyłem z nim. Ej, pajęczynka, bo chyba jej nie klikałem. dwa na trzy. Jeszcze jedną pajęczynę musimy znaleźć.
Ta muzyka mi nie pasuje do tej sceny, nie?
Taka, jakby jakaś akcja miała być giga szybka. Dobra, skocz na to krzesło.
O nie.
Jak ja mam to krzesło odpalić, żeby...
A to nie Harry czy tam Hermiona, czy nie mogą?
Czekaj, no bo... W ogóle postać mi się zsuwa z tego krzesła. Czy jest jakaś opcja, żebym ja wszedł? O, teraz. Dobra, udało się.
I skocz, jest.
O, dobra, tysięczny klocek.
Wow.
Yy, tu jest druga ta pochodnia, której chyba nie odpalałem. Czy odpalałem tą pochodnię? Nie pamiętam. Nie, tej nie.
Nie.
Kurczę, no. Nie chciałem ich uderzyć. I tu jest trzecia pochodnia i czwarta. Aj, to namierzanie czasem tak dziwnie działa.
Ej, sprawdź Harry'ego, co nas zamieni, jak strzelisz temu.
Moody'ego? No dobra.
No.
Podejrzewam, że też w żabę. Ta, wszystkich zamienia w żaby.
Aha.
I tu jest książka.
Książki są.
I jeszcze jeden klocek srebrny gdzieś. Dobra, ale tak. Tu mamy pajęczynę do zniszczenia. Czy tą pajęczynę klikałem? Nie, tej nie klikałem. trzy na trzy. Co mi to dało? Co mi dało to, że mam trzy na trzy i te pochodnie też.
Cztery na cztery już masz, nie mam pojęcia.
A, klocek mi da, czerwony. Da mi czerwony klocek, tylko pajęczyny jeszcze jedną znaleźć. Nie, czekaj, pajęczyny były. <gasps> Patrz, tu jest. Żetony postaci dostaliśmy.
O, dwa aż.
Tak, bo dwie rzeczy odblokaliśmy.
Parvati?
I Ron w piżamie.
Ron. Fajnie.
Dobra, i za ten klocek chyba jeszcze dostaniemy rzeczy, tak?
Wow.
Nie, nie za ten klocek. U, proszę bardzo.
Teacher's Pet.
Osiągnięcie. Za ukończenie wszystkich lekcji.
<gasps> Wow! Mam wszystkie zaklęcia.
Dobra, i złoty klocek. siedemdziesiąty szósty.
Ja mam nadzieję, że w kolejnej części, czyli w piątej, będziemy mieli cały czas te zaklęcia.
Redukto. O, wiesz co?
I hope so.
Piątą część oglądałem u kolegi po fachu z Puerada, ale nie pamiętam, czy tam były odblokowane wszystkie zaklęcia od razu.
Mhm. Okej.
Czy... Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewien.
Okej.
Dobra, mm, coś jeszcze mogę tutaj zrobić? Nie zwróciłem uwagi, wydaje mi się, że jeden srebrny klocek jest do zniszczenia. Na pewno Hermiona tutaj by mogła z książką podziałać.
E, gwiazdki, eliksir, czapka. Dobra, i było małe cięcie, które trwało kilka minut i nie jestem pewien, czy w dobrej kolejności.
Wow!
Wow, dobra.
<laughs>
Szczerze, jestem zdumiony, że po pięciu minutach dalej pamiętałem te cztery symbole, tym bardziej, że się nie, nie skupiłem na nich kompletnie.
Wow.
Dobra, i mamy złoty klocek. Kurde, siedemdziesiąty siódmy. Ale tutaj liczba.
Nice.
Chyba wszystko z tej sali. No chyba tak. A czerwony klocek pewnie jest jak tą kulę byśmy coś z nim zrobili.
Też o tym pomyślałam, że pewnie...
Bo chyba, że te dwie pochodnie naraz odpalić?
Są tylko dwie.
Nie, raczej nie.
Dobra, to co, idziemy.
Jeszcze się tu rozejrzę, czy na pewno? No ta, na pewno. Dobra, jazda stąd.
Tam są jeszcze chyba, że świeczniki, ale chyba to nie jest do klikania.
Nie, świeczniki ruszam. O, mamy redukto. To i to rozwalimy.
Wow, wszystko teraz psuje. <gasps> Co jest?
O, dobra. Ale poczekaj, bo tu nie ma...
Kicia?
Okej, to trzeba wysunąć. Teraz Kocisław tu wchodzi.
Kocisław.
Jaki on jest śmieszny, taki przykurczony, widzicie?
<laughs>
Taki pulpecik. Dobra, hop. Złoty klocek.
Hop.
I kulkę wypchnął. O.
O nie, nie skoczy kicia.
To Ron zbierze. siedemdziesiąty ósmy. Ale lecą złote klocki w tym odcinku.
Fajnie.
Dobra, super.
Obstawiam, że do setki dobić powinniśmy. Z tymi...
W tym odcinku?
Nie, z, z tymi klockami.
Co?
W sensie w tej czwartej części.
A wiesz co, nie, no część klocków byśmy musieli się cofnąć do wcześniejszej części, bo na przykład teraz odblokowaliśmy Redukto.
Mhm. Okej.
A na przykład były rzeczy, które były zablokowane, póki nie mieliśmy tego zaklęcia. Hmm. Coś mogę tu sobie to ustawić? Nie pamiętam, czy to ustawiałem, czy nie. A, widocznie ustawiałem. Dobra, to chodźmy stąd. W którą stronę teraz? Sir Nikolasie, zaprowadź mnie. Tutaj. No dobra, wracamy. Czy teraz pójdziemy na błonie Hogwartu?
W ogóle słowo sy, sy, sir jako sir do kogoś to zabawnie brzmi. Na przykład idziemy do sera Nikolasa. <laughs>
Ja nie wiem, z czego to się wywodzi. W sensie, no to chyba angielskie tytuły tak dalej były, ale jaką to ma za sobą genezę, historię, to w sumie nie wiem. Nie interesowałem się tym nigdy.
Pewnie ktoś kiedyś stwierdził, że ktoś jest na tyle zepsuty i zgorzkniały, że nazwał go sir.
No, może tak, no nie jestem pewien, ale być może. Ter- teraz możemy odblokować ostatnią pochodnię.
Sprawdźmy to.
Co mi to da? I mamy tutaj Doris Crockford. Nie wiem, kim była Doris. Czy to nie była siostra yy, Aberfortha?
O! Mo?
Nie jestem pewien.
Być może, a być może się bardzo mylę. Tutaj chyba nic ciekawego, takich rzeczy nie ma. Ta, idziemy, no.
Okej, ser, czyli sir, wywodzi się ze średniowiecznego sire. Siri? Sir? Siri?
Nie wiem.
Siri. <laughs>
Siri? No, no nie wiem. <laughs> Nie do końca jestem przekonany, czy to chodzi o Siri. Patrz, do namiotu idziemy. I tu się zacznie.
Samo słowo pochodzi jednak od łacińskiego senior.
Okej.
<laughs>
Co my tu mamy? Fotki, proszę. Każdy ze złotym jajem. Ej. Jak to już mają złote jajo? To nie walczymy ze smokiem? Nie, teraz walczymy.
Walczymy ze smokiem właśnie.
Aha, bo tamci już mieli. A my dopiero zdobę- zdobędziemy złote jajko. O nie. Dobra, ale fajnie, bo nie jesteśmy osamotnieni.
Właśnie widzę, że z Hermioną, w sumie spoko. Fajnie tak to połączyli. Właśnie ja byłam bardzo ciekawa, jak to pokażą w grze, no bo faktycznie Czara Ognia ciężko jest pokazywać.
Mm. No tak. O, czekaj. Mogę coś tutaj zrobić. Wejdę w beczkę. Tą beczkę odstawię. I rozwalę tę pajęczynę. Haha. Teraz tak.
What? Wow.
Drugą beczką przejdę sobie. Podejrzewam, że będę musiał tych beczek używać. Nie, no nie ma tu nic.
Dobra. To co, idziemy?
Hmm, żeby przejść. Ale peleryna niewidka chyba też dałaby radę. Ej, jeszcze jedna sprawa. Czy ten szkieletor, nie da się go podnieść jakoś?
No.
Nie, ale to jest pasek. Dobra, ostatni raz w tą beczkę wchodzę. Jest w ogóle osiągnięcie, żeby jako Snape chyba do beczki wejść. Chyba coś takiego było. Nie, on i tak we mnie celuje.
A.
Albo Hermionę. Dobra, ale mogę się chować za kamieniami. O kurczę.
Wow!
Chyba nie do końca mogę się chować.
Tam masz niebieski klocek jak coś.
Dobra.
O, o.
Okej, czyli muszę tak. Strzał zrobił, teraz mogę tu wylać. Mhm, rozsypać się przy okazji. Cedric, y, smok. O, no nie mogłem się ruszyć.
Nie, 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 nie. <laughs> No fucking way.
Dobra, tu przechodzę, to zbieram.
A.
Nie mogłem się ruszyć, no dziadostwo. Dobra, au. Okej, udało się. Dobra, uciekamy.
O nie, Hermiona.
Hermiona tu stankowała ciosa. Tu nic nie ma.
Wow.
Przechodzę za kolejny. Ej, poczekam, żeby on to porozwalał. No.
I co? A co nam tu da?
Klocki. Jak rozwali to jeszcze raz? <laughs> Ale ją rozłożyło.
Właśnie nie. Nie ma klocków.
A, nie daje nic.
Nie, nie daje. Uciekaj z tego po prostu.
A, poczekaj. A tutaj to?
To nic nie daje przecież.
To mogę rozwalić sam.
A.
I co to dało?
Tysięczne klocki.
Klocki. U, w ogóle jak podrzuca. Dobra, to można rozwalić. U! Czemu to jest takie?
Okej.
Idź tam, tam rozwal to jeszcze też masz.
No idę, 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 staram się, tylko...
Ale idziesz dalej, do przodu idziesz.
A co mam rozwalić, Justynko?
No tam chyba na przodzie coś, nie? Bo tam na przykład, o ta, aha, bo to na czerwono, czerwono nie możesz, okej.
Co? To na czerwono, czyli nie mogę.
To nieważne. Ale irytuje ten smok.
Jak mnie denerwuje to podskakiwanie, no. Dobra, tu nic więcej nie ma.
Bo chyba nie możesz nic innego ze smokiem zrobić, tak.
I... <laughs> Nie, Hermiona tylko może... O!
O, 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 a jak mamy to? Tam musisz mieć chyba jakąś tą, bo inaczej nie przejdziesz.
Smok musi w to uderzyć, tylko jak?
Jesteś pewien?
O, nie.
Nie.
Ha.
Tam masz tylko ogień, który musisz ujarzmić, wtedy możesz przejść. Ale skąd tu jakaś...
Jaki ogień mam ujarzmić?
Tam jest pomiędzy wyjściami, wyjściem.
Ej, a poczekaj, bo on ma... Nie, nie mogę go dziabnąć w żaden sposób.
Zobacz, jak tam podejdziesz...
Patrz, nie, on, on rozwalił jakieś rzeczy i ja mogę z tego zbudować coś. Psa.
Nie. Smok się boi psa? Aha.
Aha. Chyba nie do końca się go boi, wiesz, Justynko?
Okej.
Chyba dużo mu do strachu brakuje. Ej, redukto, tu na klocek taki. Okej.
Poleciał smok chociaż. Uff, chociaż trochę jest spokoju z nim.
Chociaż tyle. Dosyć trudny poziom, tak szczerze. Pod względem tu walki. Tu mogę coś rozwalić i bardzo mało klocków. Ale w sumie hej, mam już dziesięć, dwadzieścia procent. Przy dziesięciu tysiącach, czyli pięćdziesiąt tysięcy potrzebujemy. Jeżeli moc matematyki mnie nie oszukała. Dobra. No i wrócił, kurde.
O!
Niszczyciel dobrej zabawy.
Słuchaj, jakieś dziesięć to chyba potrzeba pięćdziesiąt. No.
No tak, tak, tak. Okej, to wszystko. Lumos z solem już wybieram. Oddawaj to. Będziemy tu jakiś eliksir kręcili.
Świetnie.
Jeszcze nie wiem, co ma mi dać.
A on ci nie widzi póki co.
Nie, on mnie nie widzi. Albo nie chce widzieć. Jedno z dwóch. Okej, kostka, kolejny fragment. O, to jest na czarną magię, tego nie mogę. To jest do podniesienia, zobacz.
Mm. A gdzie to podnieść?
A, to tu wrzucę, bo się zgadza kolorami.
Okej. O, aha, o!
O, i podnosi to. Mogę szkieleta złożyć?
Zatańczy nam?
No pewnie, jak każdy szkielet. Przynajmniej w tej grze. Okej, coś mogę nowego zbudować i szkielet dał kostkę. Czy ja zbuduję teraz kociołek? Tak. No i elegancko. I mam chyba wszystkie od razu fragmenty gotowe do podniesienia. Łapka szkieleta. Siup. Hermiona, nie pląta się pod nogami. I tutaj kieł z jakiejś roślinki. Przeważnie jest w roślinkach. I jeszcze został ząbek i tego szkieletora, jakiegoś węża. To będzie chyba niewidzialności eliksir, co? Taki brązowy. Albo siły, bo tam jest coś...
Nie mam pojęcia. Chyba siła. Siła.
Siła, bo tam jest na siłę, widzę drążek do wyciągnięcia.
Ech. Opuścisz się, proszę.
Teraz trzeba poczekać.
Teraz do góry, proszę. Do góry, hop.
Uważaj, żeby ci od razu nie strzelił.
Dobra. Teraz sobie tu zeskoczę. I wyciągamy.
Myślałam, że spa. Aha.
No, spadnę.
Idziesz po ten złoty, czy...
O!
O. O, o.
Dobra.
Okej. Aha, jego rozumiem teraz wypchała lawa, czy jakaś inna.
Ta, ten ciśnienie z tego gejzera. I to jest flaga do podniesienia, ale obawiam się, że nie zbiorę z niej klocków za dużo.
Mhm. O, zabrałeś.
O! Okej, y...
Ja myślę, że tutaj trzeba wsadzić. On jest Hermiona.
A nie tutaj? Nie.
Zapchać to teraz? Nie.
Właśnie myślałem, że może zapchać. Nie, tutaj, zobacz.
Gdzie?
O, bo był tam klocek jakby yy, fioletowy.
O. Okej.
Dobra, coś tutaj.
Teraz pytanie, czy jak wskoczysz na to, czy, czy coś się stanie?
O, no nie wiem. Wiesz co, nie bardzo mogę na to skoczyć.
Okej, no to dobrze. Chociaż się...
To teraz tak, dobrze wymierzyć skok. Hop i...
Um, hmm. Um. To bardzo dobrze wymierzyłeś skok.
Dobra, ale zebrałem chociaż tysięczny klocek, który ze mnie wypadł.
<laughs> O! Nie! Wystraszyłam się!
Dobra, udało się. Smok póki co nie we mnie atakuje. Czy to będzie się okresowo zapalało?
Faktycznie.
Nie wiem, przeskoczę sobie tu.
Tak.
Teraz tutaj. I w którą stronę teraz ty zazioniesz tym ogniem?
W naszą stronę.
Dobra, ja sobie ucieknę. Aha, teraz szybko to trzeba wylać.
O, już!
Raz, dwa.
O.
Okej, udało się. I... Dasz mi spokój, smoku? Ty, ja się boję, że tu problem z klockami będzie. Czy taki dziesięciotysięczny minęliśmy? Tu są trzy rzeczy na redukto.
<laughs> Hermione tak dla, dla sportu.
<laughs> Hermiona jako czwarty. No kurczę, same po dziesięć punktów klocki. Co jest grane? Czemu tak mało? Tu? To mogę rozwalić? No mogę. Mogę jeszcze raz? No mogę. Jeszcze? O!
Jeszcze raz.
Wrócił smok.
Teraz możesz to złożyć, czy co?
Czekaj, coś tu na redukto jest do uderzenia. Coś na Levioso.
Nie.
Dobra, czekaj. Tu setny klocek, dobra. Teraz tak, zaraz jako krzywoła byśmy musieli stanąć. O, tu masz czerwony klocek?
Nie.
Muszę szybko przełączać postać, to może da radę.
Nie.
Aha, tylko że ja Harry'ego zmroziłem.
Poczekaj, już.
Czekaj, no tu będziesz mnie widział? O, tu mnie nie widzi.
Nie, tu ci nie widzi.
Ej, to w takim razie, poczekaj. Czerwony klocek tutaj, bo jest czerwony rycerz za nim. Hermiona zaraz wy...
Dostanie w tiry.
No, nieźle.
Dobra. Hermiona, wybierz tego krzywołapa. Niech on wykopie niebieski klocek.
No tak pieska?
Kop, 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 kop. To kotek.
A, kotka, tak, tak, tak.
Teraz zielony się tu ustawi sam. A, okej. Okay. Udało się uniknąć. Tu pozbierać. No, ciężko.
O, tu sobie stań. Stań sobie tutaj na przykład. No tak, o, niezbyt.
No dobra, dał radę.
Aha, jak czarujesz, to on ci nie może nic zrobić.
Nie jestem pewien. Być może. Dobra, co to jest? Część herbu. Za to, że w odpowiedniej kolejności to ustawiliśmy i już jajo było?
Aha. Idziemy sobie na chillku do jaja.
O! Miotła, no tak! No to ja uważam, że trochę to było oszustwo, że on sobie na miotle tutaj śmiga.
No.
Patrz, faktycznie to tak pokazuje.
I co, zaraz przejdziemy gdzieś indziej?
Obawiam się, że teraz będę musiał zbierać klocki w locie. O nie.
E.
Jednak nie mam miotły.
Aha.
No dobra, to teraz tu.
Ej, fajnie pokazali w sumie, że jakby część ucieczki przed smokiem.
O! Co on robi? Aha!
Idzie za nami, co?
O nie!
No!
Ty, ale on klocki zbiera, pa!
Aha.
Dostaje klocki za każdą chwilę tu pościgu.
Aha. Aha.
Ale śmiesznie to wygląda. Ty, no dobra, nie spodziewałem się czegoś takiego.
O!
Dobra, udało się.
To mysz masz herb! O nie! O nie!
Dobra, on tu nie, nie wejdzie, spokojnie, no co ty?
O nie! Wejdzie! Nie?
No jak?
No wchodzi! No uciekaj! Przecież...
No nie wchodzi tu.
Ale zionie ogniem!
Ale no nie wchodzi, tu nie mieści się, spokojnie.
Okej.
Dobra, pyk. Coś jeszcze? Ha, i co zrobisz? Smoku? Nic nie zrobisz. Cienias jesteś.
Uciekaj teraz!
Dobra. Teraz fa- Co się stało? Aha, zrespiło mnie tam.
O nie! Klocek, nie!
Dobra, ale poczekaj. Tu jest tysięczny. Znaczy dziesięciotysięczny. Warto było.
Dobra, zostało cztery tysiące tylko. Nie! A! Trzy tysiące zostały. Ja się boję, że to będzie end.
Hmm.
<laughs>
Nie, poczekaj, patrz.
Teraz powoli idź.
Damy radę.
Tu weź, teraz weź, nie tam, nie idź do przodu, nie idź do przodu. Cofnij się.
Poczekaj.
Cofnij się w prawo, trzasknij.
No, stanę tu.
Tam idź, tam, tam, tam idź, do tego gościa.
Poczekaj, Justynko, no zaraz damy radę. Tu widzę tysięczny klocek, to zaraz go też będziemy łapać.
Nie wiem jak, co, nie wiem co z tamtym trzeba zrobić.
Pa, tu, o, przejść po tych.
No i już, koniec.
Tu sobie zbiorę gdzieś, dobra, spokojnie. Cofnę się po tego tysięcznego.
Jednak do sześćdziesięciu chyba zbieramy.
Dobra, cofam się po nie. Nie, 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 nie. Czemu on tak szybki jest?
O shit! O nie, no nie!
No zepchnął mnie.
<laughs> Nie!
Oddawaj ten klocek. Dobra.
Dobra, teraz powoli.
To...
Nie idź do przodu.
No nie idź do przodu, no łatwo ci powiedzieć, jak on mnie tu wypycha. Jest herb Ravenclaw. To jest kłódka tutaj na Reducto. O, he. I co mi to dało? Aha, studenta z opresji uratować. Czy tu nie ma? Nie ma klocka. Tu?
Jesteś już dalej? Okej.
Jest szafa na bogina. Nie wiem.
Dobra, leć dalej. Tu jest... Aha.
Dobra, staram się te tysięczne pozbierać.
Zostało dwa tysiące.
Dobra.
Zostało tysiąc.
Kolejny. Jest, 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 jest.
A, nie ma.
Jest Wizard.
Jest! Woohoo! We do it.
Dobra, teraz to już mogę uciekać. Patrz, przed samym końcem.
Dosłownie. <laughs> Tak.
Dobra, biorę Hermionę na miotłę i lecę stąd. O, teraz jajo gwizdnie. <laughs> Zostawił tą Hermionę tam.
<laughs>
Dobra. No i udało się. True Wizard na styk zrobiony.
Dosłownie styk. <laughs>
O, ale fajny poziom. Fajny, ta ucieczka była ciekawa.
O, mamy flair.
Flare. Okej. O, dwa fragmenty. Ta, standardowo.
Właśnie, bo to jest flair, chyba w poprzednim odcinku nie wiedzieliśmy, jak się nazywa. Flair Drakler.
Aha, tak.
Drakler?
<laughs> De la creme.
De la creme. <laughs>
sześćdziesiąt tysięcy z lekkim haczykiem, dosłownie leciutkim.
No.
Kurczę, tak sześćdziesiąt klocków więcej by się przydało. Student z opresji, cudem uratowany. Ile klocków? Chyba trzy, nie? Za przejście, za True Wizarda i za studenta.
Wow, fajnie.
osiemdziesiąt jeden. Dobra, wracamy sobie do dziurawego kotła.
No ja myślę, że dziewięćdziesiąt zbierzemy teraz.
No dobra. trzydzieści siedem kropka osiem. Ładnie, procenty tutaj idą.
Tak.
Niedużo brakuje do dwóch milionów. sześć, pięćdziesiąt jeden tysięcy. No, nawet pięćdziesiąt tam i sześćdziesiąt, y, pięćdziesiąt tysięcy i sześćdziesiąt sztuk.
Tak.
No dobra, więc co? Jeżeli podoba wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subika, by być na bieżąco.
Tak.
Wpadajcie do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Nick Missieq, zapraszam was.
I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć!
Hejka!